Cześć, tu Justyna i dziś zapraszam na filmik z zakupami z Dealza. Jak widzieliście, mam całą siatkę zakupów yy, i od razu przejdę do tego, co mam w środku. <clears throat> Jako pierwsze do moich rąk wpadły takie zwykłe słuchawki za pięć złotych, więc uznałam, że nawet jeżeli podziałają tylko trochę, to żadna strata, więc słuchaweczki za piątkę. Kolejną rzeczą, jaką tam zadobyłam, to taka butelka do wody, czy jakiegoś innego napoju, ale w moim przypadku akurat będzie to woda, ponieważ moja ostatnia ucierpiała, ponieważ wlałam do niej zbyt ciepłą wodę. Tym razem będę bardziej tego pilnować i mam nadzieję, że z tą się nic nie stanie. Ta butelka kosztowała mnie sześć złotych, jest o pojemności jednego litra. Wiecie, <clears throat> wiecie, w tym okresie takim letnim warto wypijać spore ilości wody, a jeżeli mamy ze sobą taką butelkę, to będzie ona nas do tego motywowała. Znaczy przynajmniej mnie motywuje, żeby jednak to wypić, wiecie, jedną na przykład w ciągu, jedną na przykład od rana do końca pracy, a później napełniam sobie ją drugi raz i wypijam do wieczora. To, co jeszcze wzięłam, to taka, to, co jeszcze wzięłam, to, że tak powiem, co to jest? To, co jeszcze wzięłam, to taki spray do czyszczenia różnych powierzchni i pamiętam, że kiedyś Anita z kanału Kącik Anity polecała pastę właśnie z tej The Pink Stuff. Natomiast ja, nie oszukujmy się, jestem zbyt leniwa, żeby tą pastę robić, mieszać i w ogóle, więc postanowiłam, że wypróbuję do czyszczenia no po prostu już rozrobiony specyfik i zobaczymy, czy będzie się do czegokolwiek nadawał. Kupiłam jeszcze taki płaszczyk przeciwdeszczowy dla Filipa. Co prawda on jest na niego jeszcze trochę za duży, bo to jest rozmiar sto cztery, natomiast myślę, że za jakiś czas na pewno się dla niego sprawdzi. Zwłaszcza, że czasami jak się gdzieś wybieramy, to warto mieć pod ręką taki deszcz, płaszczyk przeciwdeszczowy w razie niespodziewanego deszczu właśnie.
Kupiłam jeszcze szampon e, z firmy Shelley, Shelley, nie wiem jak się to wymawia, natomiast e, słyszałam, że ma być to odpowiednik szamponu Batiste, który ja bardzo lubię. Znaczy, jak widać, no nawet opakowanie jest bardzo inspirowane moim zdaniem, a ten szampon kosztował sześć złotych, Batiste kosztuje jeszcze raz tyle, przy dobrym wietrze, więc jeżeli okaże się być tak samo dobry, to po prostu, no wiadomo, zawsze warto oszczędzać, jeśli tylko można. Kupiłam jeszcze dwa opakowania baterii. Tych większych i tych mniejszych. W obu paczkach jest po trzydzieści sztuk i obie paczki kosztowały po dwanaście złotych, więc jak sobie to przeliczyłam, to jedna bateria wychodzi czterdzieści groszy, także dla mnie jest to cena całkiem atrakcyjna, dlatego właśnie je wzięłam. A nie oszukujmy się, kiedy dziecko ma jakieś zabawki na baterię, czy na przykład cokolwiek innego w domu jest na baterię, pilot i tak dalej, baterie się po prostu wyczerpują, wykorzystują, więc, więc dobrze jest mieć ich zapas. Okej. A, jeszcze z niejedzeniowych rzeczy kupiłam takie najzwyklejsze worki na śmieci. Były za dwa złote i chcę sprawdzić po prostu, czy się do czegokolwiek nadają. Ma być ich piętnaście sztuk, także zobaczymy. Przechodząc do jedzenia. Kupiłam dla Filipa musiki. Mój Filip je lubi, natomiast w Dealzie był tylko ten jeden smak, dlatego kupiłam tylko trzy, no bo wiecie, żeby mu się też jeden smak nie znudził i nie przejadł. A były w dobrej cenie, ponieważ zazwyczaj kosztują ponad dwa złote, a w Dealzie były akurat po dwa złote, dlatego je wzięłam. Kupiłam też czekoladę Aero. Ja pamiętam, że kiedyś jadłam tą czekoladę i bardzo mi smakowała i później bardzo ubolewałam nad tym, że w żadnym sklepie nie mogę jej dostać, a tu o, w Dealzie okazuje się, że można ją dostać i jestem ciekawa, czy będzie smakowała tak samo jak ta, y, którą ja kiedyś znałam i jadłam. Y, tutaj mają być jakieś cztery batoniki, no ale myślę, że zasada jest ta sama. Y, po prostu ma być ta taka bąbelkująca czekolada. E, wzięłam też coś, co bardzo mnie zastanawiało. Pamiętam, że ostatnio Renia na swoim kanale pokazywała te pomarańczki, tylko właśnie takie w kształcie kuli, które się rozkładały na cząstki pomarańczy. Natomiast tutaj są e, takie jakby trzy batoniki, które też mają przypominać cząstki pomarańczy. Jestem ich po prostu bardzo, bardzo ciekawa, jak smakują.
I ostatnia rzecz to takie żelki z firmy Haribo. W sumie jeszcze chyba się nigdy nie natknęłam na te żelki gdzieś indziej, więc postanowiłam, że sobie je wypróbuję. One mają być kwaśne i mają być coś a la spaghetti, także zobaczymy. No dobra, moja torba z Dealza jest już pusta, także pokazałam Wam już wszystko, co kupiłam ostatnio w Dealzie. Jeśli taki filmik Ci się podobał, zostaw dla mnie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. A ja mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Do następnego. Pa!